Zaczęło się jak co roku. Ponad osiemset zrealizowanych projektów, dwieście osiemdziesiąt dziewięć zaangażowanych szkół, dwa razy tylu nauczycieli, cztery tysiące dwieście finalistów. Tysiące godzin ciężkiej pracy. Kolejna rekordowa edycja. Aż dotarliśmy do tego miejsca, wielkiego finału Zwolnionych z Teorii.
Z całego serca każdemu z Was, finalistów, dziś serdecznie gratuluję. Myślę, że Wasz sukces nigdy nie był tak czytelny jak właśnie w czasach pandemii. Po pierwsze, wszyscy mieliśmy okazję się przekonać, jak ważna jest solidarność, serdeczność i podawanie pomocnej dłoni. To właśnie działanie z myślą o innych pozwala nam radzić sobie z pandemią.
Poznajcie kapitułę Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Co roku to uznane osobowości polskiego biznesu, mediów i organizacji społecznych wybierają projekty, które dostają Złote Wilki. Dzięki ich głębokiemu namysłowi i szerokiemu spojrzeniu na świat, Olimpiadę Zwolnieni z Teorii wygrywają najlepsze, najbardziej obiecujące i naprawdę innowacyjne projekty. Żeby uzyskać przychylność kapituły, trzeba się mocno wykazać.
Gratuluję Wam siły, odwagi i determinacji w doprowadzeniu Waszych projektów społecznych do końca. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w świętowaniu Waszych sukcesów w tym roku w wyjątkowej formule. Ponad sześćdziesiąt pięć procent z Was będzie pracować w zawodach, które dzisiaj jeszcze nie istnieją. Eksperci zwracają uwagę na to, że obecne programy nauczania nie zawsze uwzględniają potrzeby przyszłego rynku pracy. Właśnie dlatego rozwijanie przedsiębiorczości, umiejętności rozwiązywania problemów, podejmowania ryzyka, kreatywności czy pracy w grupie to świetna inwestycja.
Pora poznać zwycięzców. Doskonale widać, jak ważne jest wyjście poza teorię. Świat zmienia się tak szybko, że trzeba go poczuć, spróbować, dotknąć, zobaczyć w nim rzeczy, zanim zostaną opisane i staną się częścią wiedzy. Praktykować i testować, rozwiązywać problemy to jedna z najważniejszych lekcji dla wszystkich zwolnionych z teorii.
Już dziś zapraszam Was do następnej edycji. Zbierajcie znajomych, angażujcie kolegów i koleżanki, polecajcie udział komu tylko możecie. No i pamiętajcie, wszyscy jesteśmy zwolnieni z teorii.